Panie Sławku, kolejna przegrana, no i ta sytuacja Cracovii staje się coraz bardziej dramatyczna.
No tak, kolejny mecz przegrywamy na własnym boisku i no, sytuacja jest tragiczna, ale nic, musimy zrobić wszystko, żeby kolejne mecze wygrywać i te punkty, żeby były z Cracovią, a nie do innych zespołów.
Pewnie już Wam zadawano to pytanie, ale czy macie jakiś pomysł, jak to zmienić?
No musimy zmienić, bo cały czas przegrywamy, także w końcu musi przyjść to, że wygramy.
Sławku,
Oby to było w kolejnym meczu.
czy trener wam już mówił w szatni o swojej decyzji, jaką podejmie po meczu w Gliwicach?
Nie, nic trener nie mówił wcześniej też.
Czy nie wiecie, że rozważa podanie się do dymisji?
Nie, takiej informacji nie dostałem.
A jak wyglądała z Pana perspektywy gra w środku pola pomocy? Bo niby było ustawione na dwóch napastników, ale był problem właśnie ze środkiem pomocy, żeby po prostu z tego miejsca dochodziło jakiekolwiek podanie do tych zawodników. Czy nie uważa Pan, że zwrócenie się na taktykę 4-4-2 akurat nie było najlepsze? Bo niby jest to ofensywna taktyka, ale z tego za wiele akcji się nie wynikało.
Znaczy, jeżeli chodzi o taktykę, to trener to ustala i my robimy to, żeby w tej taktyce grać, także tutaj trener tak ustawił, tak żeśmy grali i wyglądało to, jak to wyglądało, ale myślę, że w pierwszej połowie wiadomo, że Śląsk miał przewagę trochę w środku, bo jeden z defensywnych pomocników wchodził w linię pomocy do ofensywy i po prostu było 3 na 2.
Dziękuję.